Masz mózg? Miej też wiarę. Pamiętam, że przed ślubem poszukiwałem odpowiedzi na bardzo wiele pytań związanych, czy to teraz, czy już, czy może zaczekać, nie mam dobrej pracy i tak dalej, i te wątpliwości się mnożyły. I rozmawiałem z pewną kobietą bardzo mądrą, siedzieliśmy przy stole i jest mi bardzo głupio, jak to mówię, bo zadałem takie pytanie, nie? Czy bo to była jedna z wielu obaw, czy ja za tysiąc osiemset złotych z tej mojej mariej, marnej pęszczy, pęszczyny, pensji, czy zdołam utrzymać żonę moją i dzieciątko, gdyby się pojawiło. Ta kobieta tak łagodnie spojrzała i opowiedziała kawałek swojej historii. Jak Bóg yy, za mniej niż tysiąc złotych ją i siedmioosobową rodzinę e, przeprowadził przez e, życie. I ja jak tego słuchałem, to mi się tylko oczy otwierały i sobie myślę, no to ładnie, ładne mam problemy, nie? I jestem bardzo wdzięczny za tamtą rozmowę. E, I dzisiaj jest królowa Maryja, czternasto-szesnastoletnia, nie wiem, czternaście czy szesnaście lat, która Bogu mówi tak, ale ona też miała wątpliwości i za to lubię Maryję. Hmm. Mówi, jakże się to stanie, skoro nie znam męża? I odpowiedź godna Boga: Duch Święty zstąpi na ciebie i moc Najwyższego osłoni cię. Yy, no, wiele razy mi brakuje w moim życiu patrzenia yy, takiego, jakże się to stanie. Mam milion wątpliwości, nie? Jak ukończyć tą chałupę? Przecież to się robi i robi i, i tak dalej, nie? I Duch Święty zstąpi na ciebie, nie? I nawet w tych właśnie w tych trudnych momentach łapię się na tym, że kurde, nawet się nie chcę modlić o Ducha Świętego. Naprawdę, żeby doświadczyć nawet pokoju samego. No, bo mnie się wydaje czasem, że jak po prostu zakaszę rękawy i tutaj będę chlastał tą chałupę raz, pierwszą godzinę, drugą, trzecią, czwartą, piątą, szóstą i wrócę styrany po dwudziestu dwóch godzinach e, na dwie godziny snu, przesadzam oczywiście, e, no, to że ja to zbuduję, nie? Gdy tymczasem Jest całkowicie inaczej. Jeśli Pan nie wybuduje domu, na próżno trudzą się ci, którzy go wznoszą. I Maria jest mi tego przykładem. Nie wiadomo, jakby to wymyśliła yy, z tym Józefem. No nie ma męża. A Bóg ma rozwiązanie. I no, dziękuję za to. Amen. A ty jakie masz wątpliwości? I co chcesz oddać Bogu? Duch Święty zstąpi na ciebie. Czy ty w to wierzysz? Przypomina mi się ten chłopak z rekolekcji, który <laughs> bardzo go serdecznie pozdrawiam, który mówił: ja nie będę, ja, ja jeszcze długo będę palił marihuanę. To mówił w, w połowie rekolekcji, natomiast po rekolekcjach powiedział: jedyna rzecz, której brakowało mi w życiu, nareszcie ją odnalazłem, to to jest to, że Duch Święty przyszedł. Come Holy Spirit, come. E, że On przyszedł i mówi: o, znalazłem pełnię. <laughs> Otóż i moja pełnia.